Witam, Wojciech Symonowicz z tej strony, doradca hipoteczny w Milton Keynes. Chciałbym Was serdecznie zaprosić na wydarzenie, które odbędzie się już 18 i 19 lutego w Southampton. Tak, dokładnie, są to 2 dni bardzo intensywnej konferencji, podczas której 15 prelegentów będzie dzieliło się swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami, swoim doświadczeniem odnośnie tego, jak inwestować w nieruchomości, jak te nieruchomości finansować oraz jak czerpać z niej zyski. Osobiście tam będę, więc mam nadzieję, że będziemy mogli się spotkać. Mam okazję być prelegentem, więc będę z Wami się dzielił swoją wiedzą odnośnie tego, jak w te nieruchomości inwestować. Serdecznie wszystkich zapraszam. Wszystkie informacje dostępne są na stronie na Facebooku, konferencja Nieruchomości Bez Tajemnic. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia tej strony i mam nadzieję, że już niedługo będziemy się mogli spotkać. Pozdrawiam, cześć!
Southampton 18-19 lutego 2022. To ważna data w Twoim życiu. Czy myślałeś o inwestowaniu we własną nieruchomość? Pokażemy Ci, jak z zaledwie 3000 funtów możesz stać się właścicielem nieruchomości. Zapraszam na spotkanie. Grzegorz Nowak 07933 941 374 info@grzegorznowak.co.uk. Full FM Radio jest patronem medialnym wydarzenia.